Las Bielański. W przyszłym roku upłynie pięćdziesiąt lat, dokładnie pięćdziesiąt lat od chwili utworzenia tutaj rezerwatu przyrody. Wcześniej to były lasy książęce, później lasy królewskie, później rządowe, a w tej chwili już jest ochrona, ochrona w randze też w sieci, w sieci Natura dwa tysiące. Ze względu przedmiotem ochrony tu są dwa gatunki owadów. To jest kozioróg dębusz i pachnica dębowa. Kiedyś płynął tutaj potok Bielański. Zastanawiam się, na pewno miał jakąś in, inną też nazwę. Natomiast no, pięknie się zachowały tutaj starodrzew przede wszystkim. Patrzcie. Trochę to niebezpieczne podczas na przykład e, e, mocnych wiatrów, więc trzeba tutaj patrzeć od czasu do czasu. Czasami nawet w upalną pogodę drzewa potrafią się przewracać, szczególnie takie wiekowe, kiedy drzewo zaczyna pracować pod wpływem zmian temperatury. Miałem taką sytuację. Potężne drzewo zwaliło się w, na terenie ostoi w tej chwili też sieci Natura dwa tysiące pod Iłżą Pakosławskiej. Huk był olbrzymi. Myślałem, że ktoś po prostu to drzewo ściął. A się okazało, że nie, no po prostu ono naturalnie się przerzuciło. Tutaj intensywnie odzywa się gdzieś kowalik. Op. No i tutaj mamy rynnę, która pewnie wypełnia się wodą okresowo. Zresztą co świadczy o tym pobudowanie tutaj tego mostku. No, myślę, że okrągła rocznica zobowiązuje do czegoś. Nie wiem, czy sama uczelnia, która tutaj się znajduje, czy władze Warszawy, czy też R D O S upamiętni to jakimś sympozjum. Chętnie bym wziął w nim udział a, i posłuchałbym, dlatego że no, Las Bielański jest przedmiotem zainteresowań e, naukowych. No i e, tak od czasu do czasu warto uzupełnić te informacje o nim. A na razie należy się cieszyć tymi pięknymi tutaj, dzięcioł przed nami, e, tymi pięknymi e, wyłomami, wiatrołomami, które się tutaj zachowały i nikt ich nie zabiera stąd. No, mamy też któryś z gatunków grzybków, ale jaki to nie powiem. Op! Trzeba będzie to rozpoznać.